Witam, tu Plamus, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Call of Duty 4 Modern Warfare.
Cars inbound. Continue tracking.
Obejrzmy filmik. Przepraszam, poprawię mikrofon, żeby was to nie bolało. Czekajcie. Żeby to nie było straszne. Czasami tak się dzieje. Przepraszam za to. Już będę głośniej mówił i ciekawie. O. No. O, teraz mamy. Przepraszam, sprawdzę, jak się nagrywa i zaraz do was wracam. Postanowiłem jeszcze ściszyć, ale jeszcze dźwięk. Dobrze. Okej. Okej. Możemy grać. Co się dzieje? Jak widzicie, nas prowadzą. Nie jestem pewien, kim jesteśmy. Nie pamiętam. Czy nas skapałem tą wersję, że nas zabiją. To nie ma żadnego ruchu na nasz... Znaczy, nie ma żadnego związku na naszego głównego bohatera Soapa. Po prostu jedziemy taksówką na miejsce, do którego mamy się udać. To samo. Maślane masło. Cholera. I teraz będą napisy twórców, coś takiego i możemy podziwiać piękną grafikę roku 2006, 2007, nie jestem pewien. Widzimy, to jest Irak albo... No, Irak. Oczywiście, jak zawsze w tych czasach nie widać naszych nóg, ale my jesteśmy na miejscu. W końcu się stawiają. Komórka jakaś nie widzę hotelu. Jedna kawa Kuzita, jedna tam jest gdzieś na fotel. Ma małe Uzi z tłumiczkiem. Jakiś Arab. Ja chcę takie coś lusterko, mi się podoba ten żółty. Nie, bo to jest nabój do snajperki. Cholera. A, przejdźmy. Strzelał jeszcze do niego, okej. Helikopter. Zjeżdżają. I tu jest rozstrzał. Tu jest aresztowanie są. Tu już ich. Tu są po prostu wyżynka. Powiem to. Ustawię sobie lepiej. Halo, halo. Tutaj też strzelają. Za. Nudne się to już robi. Strzał. I oczywiście kto strzela? Nie widzę. O, oni. Żołnierze. Nie wiem, co nawet za samochód jest. Na pewno wiem, że to jest taksówka, ale jaki model. Fajna taka taksówka.
No, gościu, uciekaj. Uciekaj, bo cię zabijemy. Znaczy on cię zabije. Widać go jeszcze będzie? Cholera na myszka. Mi się psuje coś tutaj, przepraszam. Wow. Powinno się teraz w tym odcinku jakoś poprawić i dźwięku, i mojego głosu, i jakości. Przepraszam was za tamte dwa odcinki cienkiej jakości, że tak lagowało. Jeszcze się dobrze nie ogarnąłem renderowania. Trochę mi gardło boli, jakoś tak chyba mam coś z gardłem, ale będę z wami gadał oczywiście. Typowe rozstrzelanie. O, przepraszam, odbiło mi się. <coughs> Przepraszam. <coughs> Oj. Świetnie zrobione to jest. Yeah. Jakbyście się przyglądali tym napisom, to byście zobaczyli, że nawet tam Polaków było. No, przepraszam. Nie, nie! O. O matko. Co się dzieje? Nie! Moczkawkę. Rojciewicz. Co jest? Co jest? O nie. Tylko nie ty. Czkawka, przepraszam. Nie. Nie. Chcę wracać. Nie. Nie. O. Kill him. Co jest? Kasel al Ahad. Nie. Nie. Desert Edge złoty. Złoty Deagle inaczej. No to był właśnie ten odcinek, więc na razie.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
Spotkamy się w następnym.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani.
Tylko obejrzmy jeszcze ten filmik chociaż.
But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Dosyć krótki będzie.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
Przepraszam, znowu.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Ale przepraszam znowu, czkawka mi. Odbija mi się coś. Dobrze, więc następna misja w następnym odcinku. Na razie.